Witajcie kolejny raz. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat, który wydaje mi się dosyć trudny, bo brzmi obco w naszych uszach. Posłuchajcie, to jest fragment z listu Jakuba, 4 rozdział, werset 9 i 10. Biadajcie i smućcie się i płaczcie. Śmiech wasz niech się w żałość obróci, a radość w przygnębienie. Uniżcie się przed Panem, a wywyższy was. Myślę sobie, że to jest taki fragment, który bardzo dziwnie brzmi w naszych uszach dzisiaj. Mówimy raczej o odwrotnościach, jako o pewnej Bożej woli, o radości, o pewności, o zwycięstwie, o śmiechu, o wywyższeniu, o chwale. Tutaj Jakub, brat pański, mówi do ówczesnych sobie, ale myślę, że mamy dużo podobieństw z tymi ludźmi. Jestem o tym przekonany. Podobnie myślimy, podobnie postrzegamy samych siebie, podobnie jesteśmy przekonani o jakiejś takiej swojej wyjątkowości, pewności siebie. Gdybyście przeczytali cały ten fragment i cały ten list, to pokazuje właśnie pewność siebie jako taką pewną cechę dominującą wśród adresatów tego listu i myślę sobie, że czymś bardzo podobnym są dzisiejsi chrześcijanie. Czujemy się bezpieczniej, czy czuliśmy się do niedawna bezpieczni i pewni. I zwróćcie się, do czego mówi, jakby w jaki sposób mamy wrócić do Boga. O czym mówi Jakub? Jakub mówi, biadajcie i smućcie się. Można powiedzieć, zwróćcie uwagę na swoje grzechy, zwróćcie uwagę na problemy, w których się znajdujemy. Miejcie wrażliwe serce, miejcie serce, które potrafi to dostrzec, które potrafi się tym przejąć, które nie tylko patrzy do przodu z zarozumialstwem, ale miejcie takie serce, które potrafi dostrzec. Dostrzec grzech, dostrzec potrzeby, dostrzec słabości i przejąć się tym wszystkim. I myślę sobie, że to jest chyba jednym z największych wyzwań naszym. Czy potrafimy się tym dzisiaj przejąć? Smućcie się i płaczcie. Znowu nie chodzi o to, że mamy się smucić i płakać z jakiegoś sentymentalizmu taniego, ale raczej nad tymi rzeczami, nad którymi Bóg płacze, którymi On się smuci, które Jego martwią. Śmiech wasz niech się w żałość obróci, radość w przygnębienie. Popatrzcie na siebie, popatrzcie na stan samych siebie. Nie brata obok, nie zboru obok, ale swój własny. Czy potrafimy to robić?
Kogo jesteśmy stróżem? Samych siebie czy brata swego w innym kościele? Uniżcie się przed Panem. I zwróćcie uwagę, że właśnie ta pokora, ta prawdziwa pokora, to prawdziwe uniżenie, to prawdziwe rozpoznanie swojej słabości, to prawdziwy smutek nad sobą, płacz nad sobą, żałość. Zwróćcie uwagę, że to wszystko jest błogosławieństwem, bo ostatecznie jest powiedziane, ty tego potrzebujesz, ty potrzebujesz tego wszystkiego doświadczyć, ty potrzebujesz to rozpoznać, ty potrzebujesz nazwać siebie w prawdzie. Potrzebujesz, żeby do ciebie to wszystko dotarło. I to jest pewnym warunkiem do tego, żeby pójść dalej. Dopiero później się pojawia pod koniec wersetu 10 taka zapowiedź zmiany Bożej przychylności, że uniżcie się przed Panem, a wywyższy was. Życzę nam wszystkim w tych czasach takiej może właśnie przymusowej separacji od różnych obowiązków. Życzę nam wszystkim, żeby to był czas postu, żeby to był czas, można to też wykorzystać, bo będziemy mieli jutro post, żeby to był czas takiego uniżenia, żeby to był czas biadania, smutku, płaczy, przyznawania się do swoich grzechów, wyznawania swoich grzechów i aby faktycznie to było dla nas ozdrowieńcze. Nie chcę nikomu niczego podpowiadać, ale miejmy taki czas. Zastanówmy się, czy to nie jest naszą potrzebą i czy to nie jest czymś, do czego Bóg nas powołuje. Z Bogiem. Do zobaczenia wkrótce.